Witam Was wszystkich, zapraszam na kolejny odcinek, zapraszam na, na kolejny film na temat nieruchomości. Dzisiaj był trochę inny plan, ale niestety zasilanie w komputerze mi padło i nie mogę tego zrobić. Zrobimy sobie to w następnym tygodniu, a teraz zrobimy sobie film o błędach, jakie można zrobić przy budowie, kupnie nieruchomości. Wszystkie rzeczy, które potrzebujemy dużo czasu, żeby dojść do tego, gdzie te błędy można zrobić i niektórzy po prostu to wykorzystują.
Tovéna ko pyharérõ tajahecha pe jasy Arapeguáramoguáicha omoasãirõ iñasãindy Arapeguáramoguáicha omoasãirõ iñasãindy Che Paraguái rasaharã ndaipóri chéne mamove Che Paraguái ndéve ha'e rohayhuve cada ko'ẽ.
Witam Was wszystkich. Chciałem dzisiaj zrobić film na temat nieruchomości. Z komputera pokazać Wam kilka projektów deweloperskich. Niestety zasilanie mi w laptopie padło i nie mogę tego zrobić. No ale to zrobimy sobie coś na temat nieruchomości w inny sposób. Jakie, jakie problemy tutaj mogą być przy zakupie nieruchomości, przy remoncie nieruchomości, no wszystko, co możliwe z nieruchomości, co teraz mi wyjdzie tak na myśl. Spróbuję Wam dzisiaj to opowiedzieć w ten pochmurny, niedzielny poranek. No i zaczynamy. Mówiłem Wam kiedyś, że konieczne jest, aby sprawdzić wszystko u notariusza przed kupnem nieruchomości, bo z tym mogą być problemy. I notariusz według jego etyki zawodowej yy, powinien Wam odmówić yy, swojego swojej pracy, jeżeli nie umiecie, nie znacie języka. Ale w przypadku, gdy macie tłumacza, no to da radę. Tylko ten tłumacz musi być przysięgły i on musi być, yy, musi być yy, zaakceptowany przez, na liście akceptowanych tłumaczy w Paragwaju. To wtedy można sobie zrobić. Ale są też notariusze, którzy, którzy yy, umieją po angielsku, umieją po niemiecku. Z tego co wiem, nie ma notariusza, który mówi po polsku. No i opowiem Wam taką jedną historię, jedną historię na temat, co może się wydarzyć u notariusza. Pewien pan sporządził u notariusza akt notarialny, przygotował akt notarialny i sprzedał, próbował sprzedać działkę dla innej pani. Tylko że ten akt notarialny był napisany w ten sposób, że on sprzedaje dla swojej żony działkę, a obca osoba ma za tą działkę zapłacić i już umowa była zrobiona, ugadana, że ten pan też wybuduje dla tej pani dom. Czyli ta pani by wybudowała dom nie na swojej działce. To jest coś, co się w Paragwaju zdarza często. To jest coś, co się zdarza często, ale żeby to zrobił ktoś, kto umie po polsku, Polce, coś takiego, no to z tego co wiem, to był pierwszy raz, ale być może to już było więcej razy. Także trzeba mieć się tutaj na baczności i dlatego, tak jak Wam mówiłem, kto chce przyjechać do Paragwaju, znajomość języka hiszpańskiego jest absolutnie konieczna. Nie musimy mówić jakoś literacko, bo oni też nie mówią dobrze, ale taki poziom komunikatywny jest konieczny i taki poziom jest do uzyskania, jeżeli się trochę nad tym popracuje w krótki sposób. Znam osoby, które nawet to zrobiły praktycznie od zera w przeciągu trzech czterech miesięcy. Mówią bardzo dobrze po hiszpańsku. Czyli jeszcze raz, język hiszpański jest absolutnie konieczny. Teraz przejdźmy może do budowy i jak oni pracują na tej budowie i dlaczego oni pracują za kwotę jakąś trzynastu, czternastu, piętnastu dolarów za dzień. Nie za godzinę, tylko za dzień.
Te wszystkie wykończenia, te wszystkie prace budowlane to są takie, powiedziałbym, mierne. Nie jest to wszystko zrobione według takiego standardu europejskiego. Brak izolacji, brak izolacji przed ciepłem, brak izolacji ochrony budynku przed deszczem. To jest tutaj taki standard. I opowiem Wam taką jedną historię, którą mi opowiadał Niemiec, który jest tutaj już bardzo długo w Paragwaju i jak budował jego pierwszy dom, zatrudnił tam jakąś ilość ludzi, oni pracowali, on ich pilnował, oni pracowali w miarę dobrze. No, ale tak się powoli zbliżało Boże Narodzenie. No i w Niemczech jest taka tradycja, że pracodawca daje pracobiorcy jakiś taki prezencik w postaci dodatkowych pieniążków na Boże Narodzenie, no bo to tak jakoś wypada. No i on też im coś tam dał. A że to było kilka lat temu, już nawet nie pamiętał, o jakie sumy chodziło, ale tych pieniędzy nie było dużo. I co się stało po Bożym Narodzeniu? Oni nie przyszli do pracy. Bo oni przychodzą do pracy, jak się im pieniądze skończą. I nawet telefonów nie odbierali. Jak się pieniądze skończyły, to znowu przyszli. Także tutaj jest więcej takich, takich wpadek, które można mieć nawet myśląc, robiąc coś dobrego. E, powiem Wam teraz taki świeży, świeży przypadek. Ja na początku, jak to słyszałem, to sobie tak trochę inaczej to wyobrażałem i nie chciałbym robić z tego igły, z tej igły widły, no ale kibel ukradli. Taka historia była. Skradziony kibel. No, jak ta historia? Pewien pan zamówił sobie hydraulika, żeby mu zainstalował kibel. A że ten pan ma więcej kibli w domu niż jeden, no to popytał się o ceny, popytał się kilku osób, no i oczywiście wybrał tego najtańszego. No i ten najtańszy przyszedł i wszyscy byli zadowoleni, że robotę odwolił jak, jak, jak ta lala. Instalacja nowego kibla poszła po dobrej cenie i wszyscy byli szczęśliwi, a dopiero później się okazało, że w innym pomieszczeniu, taka pierwsza była wersja, że całego kibla brakuje. Niestety to jest też jak ta telewizja, tak robi z igły widły i brakowało w innym pomieszczeniu tylko de- deski klozetowej, nie całego kibla, ale tak czy siak chłopak znał się na robocie, bo robił, był tam w tym domu wcześniej, no i wiedział, że po prostu może sobie odkręcić deskę z innego klozetu i przykręcić ją na ten nowo zainstalowany, na nową zainstalowaną muszlę i będzie wtedy wszystko w porządku. Także tutaj trzeba mieć, mieć się naprawdę na baczności, bo oni są mistrzami świata, jeżeli chodzi o robienie nas w balona. I um, nie tylko Paragwajcy y, umieją nas oszukać, ale też tak jak z tego pierwszego przykładu, że osoba znająca język hiszpański i polski próbowała potencjalnego klienta w ten sposób oszukać, że dała mu do podpisania akt notarialny przygotowany wcześniej, nie na tą osobę, tylko na swoją żonę. Także niektórzy mają tupet i dzisiaj tak troszkę krótko, ale przejedziemy się tutaj jeszcze kawałek, bo jesteśmy zaraz koło mnie, koło domu. Taka długa, szeroka ulica i tutaj też się buduje jak, jak yy, w niesamowitym tempie budują. I właśnie o tym chciałem nagrać Wam film z tymi różnymi projektami od dewelopera. Można kupić mieszkanie od dewelopera od sumy trzydziestu pięciu do sześćdziesięciu tysięcy dolarów, a nawet znalazłem taki jeden projekt, bo te wszystkie ceny są oczywiście bez garażu. Garaż kosztuje ekstra, garaże się zaczynają tak od dziesięciu tysięcy, a w niektórych projektach nawet one kosztują i piętnaście, i szesnaście tysięcy za dwanaście metrów kwadratowych czy dwanaście i pół metra kwadratowego. Czyli to jest najdroższy, najdroższy, yy, najdroższa część waszego mieszkania. Tak samo jak w lataniu Ryanair też za wszystko ekstra liczy, deweloper też sobie za miejsce parkingowe ekstra liczy. A ja właśnie znalazłem jeden projekt Od dewelopera też w bardzo dobrej lokalizacji, zaczynające się mieszkania od trzydziestu sześciu tysięcy dolarów z garażem w Encarnacion. Oczywiście te tańsze mieszkania nie mają widoku na wodę, ale on ma też w tym samym budynku pięciopiętrowy budynek. Yy, jeszcze wolne mieszkania do kupienia od siedemdziesięciu tysięcy z hakiem, yy, siedemdziesięciu tysięcy dolarów z hakiem yy, za mieszkania dwupokojowe z widokiem na wodę. Jeżeli ktoś by chciał, zanim ja nagram ten film do następnego tygodnia, miałby zainteresowanie, jakieś interesował się właśnie takimi projektami, to jak najbardziej zachęcam do napisania do mnie, najlepiej przez WhatsApp, i ja mogę Wam coś w tej kwestii pomóc. I dodatkowo jeszcze w tych niektórych projektach jest tak, że macie nawet na trzydzieści sześć miesięcy kredyt za zero przecinek zero procent. Ale to też wszystko ma swój haczyk, bo jeżeli nie zapłacicie, no to niestety tracicie te mieszkanie. Dobrze, ja Was na dzisiaj żegnam i widzimy się ponownie w następnym filmie albo w Paragwaju.